Dobra. I gitara powinna być w elektronice. Czy tu? Tu, tu, tu. No. I
I
tu chyba. Nie jestem pewna.
coś długo się to wszystko
Właśnie widzę. No dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj.
Nie, to nie tu. Też nie.
Pum, pum, pum.
To nie.
To nie.
To gdzie to? Kurczę. A może...
Może urządzenia?
Czekaj. A gdzieś tu. Nie, to nie to. Alarmy nie. Tu nie. Tu. Też tak, to nie będzie uwagi.
No.
Też. Nie wiem, sobie nie mam pojęcia. Mhm. Jakie wydanie? O, może tu.
A to są jakieś sztangi.
Może tu.
O, może to zainteresowanie wezmę.
Tu możliwe, że będzie.
Pum, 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 pum.
O, jest gitara.
600.
Cześć, ale mamy teraz.
Dobra, to kup to.
Kupić?
Kup.
No, bo muszę mieć gitarę, żeby rozwijać moją karierę. Dobrze, gdzie ją postawimy? W moim pokoju, co?
No, najlepiej.
Bo będę się uczyć grać, to żeby ci nie przeszkadzała. A nie, tak jest.
Okej.
No. Jej.
Jej.
Mamy gitarę.
Jej.
Okej. Dobra. To zobaczę.
A już sobie kupujemy przez najbliższe, nie wiem, dwa odcinki.
Spoko.
Bo zobacz, ile my mamy kasy.
Muszę ogarnąć ten tom.
No, bo musi te ciasteczka, może tej dostaniesz kasy.
No. Bo nie mogę się zrobić.
Zrób coś na obiad, jak ja przyjdę do roboty, co?
Dokładnie jest właśnie.
No.
Ale długo jeszcze będziesz.
Do 21.
Tak przyjdziesz do mnie.
No dobra.
No to przyspieszyłem.
To przyspiesz. O ja.
Ja dalej czytam drugi tom.
Dobra, czytaj. Może ciasteczek się nauczysz robić.
Może.
Musisz te ciasteczka zrobić na ten konkurs, czy co tam.
No.
Wow, jak szybko.
No i szybciej idzie, nie?
No.
Wiesz, drugi tom to już mam trochę jakieś doświadczenie. Takie grube nogi mam.
Zdaje ci się.
A może?
A.
O, awans!
Dzięki swojemu imponującym osiągnięciom Paweł zyskał awans na stanowisko sprzedawca przekąsek, a także premię w wysokości 156 milionów. Orzeszki, popcorn, gorące posiłki. Miejmy nadzieję, że twoje struny głosowe wytrzymają trochę pokrzykiwania, ponieważ jako sprzedawca przekąsek musisz krążyć po stadionie, codziennie sprzedając to smakowite, często przesolone i nigdy zdrowe jedzenie. Paweł zarabia teraz 25 milionów na godzinę podczas 15-21, czyli godziny się nie zmieniły, tylko kasa.
Ale udostępniłeś, że masz awans.
No.
Wiem, że dostaniesz awans!
Wow.
No. Więcej zarabiasz. Wracaj do domu.
Zaraz przyjadę. O, jadę, jadę.
O nie jesteś głodny, to ty się tylko umyjesz i pójdziesz spać.
No.
Bo ja myślę pełną pracę.
Pracę, no.
Ja dalej ogarniam tą książkę.
Safka.
Dlaczego słyszę to doświadczenia?
Dlaczego jest?
Nowa służy.
Służy jest.
No.
No. Ta jaka zaczytana, chyba nawet nie zauważyłaś, że weszłem do domu.
Tam, ja muszę umieć te ciasteczka zrobić.
<laughs> Dobra.
Zapisz.
Przyśpiesz.
Jaki miły tam.
A ja.
Zapytałem cię.
No ba.
Dobra, idź spać. Co jutro jest?
Jutro jest czwartek.
I idziesz do pracy. W piątek idziesz, ma.
A ty?
Jutro jest jogging.
A ty?
Dalej. O. Ja?
Ty idziesz w piątek.
Nie, dzisiaj środa i mam wolne.
No ale w piątek pójdziesz.
No, w niedzielę mamy tylko zawód.
No dobra, Marta właśnie poprawia swoje poziom czwarty. Marta może przygotować spaghetti i sushi.
Eee, to nie ma ciasteczek.
Nie ma ciasteczek.
Kurna.
Musi się szwagi się nauczyć.
No uczę się.
No to ucz, czytaj, czytaj, czytaj.
Tak długo, aż ci energia nie spadnie.
Dobra.
I wtedy pójdzie spać i wstanie i zjedz.
Ale siku jeszcze.
To pójdzie siku i pójdzie spać.
A jutro do pracy, na którą ja idę.
Na 15, jak ja.
O, to miło.
Obydwoje wychodzimy. No.
I wracam o tej godzinie co ty.
No.
To dobrze.
Tak jakoś się złożyło.
Muszę sobie zacząć grać, bo moja praca tego wymaga.
No. No. Pum, pum, pum.
A ty?
A ja?
To byś mógł posegregować później.
Dobra.
A sport, to byś musiał w końcu na tą siłownię iść.
Sport. No. Ale nie mam czasu na razie. Teraz pójdę w piątek, no.
W piątek pójdziesz, ty pójdziesz, a ja będę pracować.
No.
A w niedzielę pójdziemy razem na przykład. Bo w niedzielę mamy...
Ty też masz wolne?
No, ty masz, patrz, w niedzielę wolne, a ja mam wolne też w niedzielę.
Dobra.
Ty też śpisz. A ja tutaj ogarniam się te przepisy.
12. Nadal ogarnia przepis.
No bo to drugi trzeci poziom teraz.
Czy już piąty, bo już masz czwarty.
Tak?
Tak.
O, patrz. No, patrz. No to i dobrze.
No. Zaraz będziesz jakimś kucharzem, kurde.
Nie chcę, ja chcę...
Mistrzem kuchni.
Mogę być, ale przy okazji mogę być piosenkarką.
No tak. Master Chief.
Tak, ci.
Tak, Master Chip chyba.
Ci.
Master Chip.
<laughs> Patrz, potrzebuję dwie te gitary, to będę musiała zrobić.
<laughs> No. Będzie sobie a tum, turum, tum, tum, tum,
Ja zawsze chciałam umieć grać na gitarze.
no. I będzie, i Marta, będzie takie coś.
Tak, dobra, może ogarnę już spanie, to.
Tak. Tanie.
Panie.
Tanie. <laughs> Tejcik.
Idę siku. Nie spuściłeś wody!
No widzisz.
Musisz naprawić.
Znowu. I trzeci odetkaj to.
No. Ja muszę naprawić.
To ja to odetkam, jak wstanę.
A, ty odepchasz?
Uuu, wszystko ci psuje.
O, nie, ja bym odetkała teraz.
Dobra, to odetkam.
Bo się wylewa.
Się wylewa. Coś rozlewna jesteś, kobieto, widzę.
No.
A, jak przetykasz.
Spać mi się chce, głodna jestem, ale przytykam.
Ja.
Inny kibel trzeba kupić. Bo się ciągle psuje.
No.
<laughs> Jak to fajnie wygląda.
Śmiesznie, no. Ale jeszcze chwilę i będę miał koniec.
No.
I wtedy muszę, kurczę, umyć ręce.
Druga w nocy, Marta jeszcze nie śpi. Wyciąga młotek.
Babazuki. Ugh.
A jeszcze nie działa.
Serio? Nie, użyj, wszystko jest dobrze. Pół jeszcze przyjdzie, jak staniesz, bo ja już nie ogarniam.
No.
Bo była w ręce chociaż.
No idź spać.
Idę spać.
Idź spać, bo już nie ogarniasz.
I głodna jestem, ale dobra.
No. Głodna jak wstanie zjesz.
Tylko ja co mogę zrobić? Fajnie, nie mogę tych ciastek nadal zrobić.
No nie możesz.
Aha. Jebane ciastka!
Jebane ciastka.
To będzie postawić.
Owłosione ciasteczko.
Ha!
<laughs>
Dobra, chyba się wstać, no tylko.
Za niedługo.
O, wstałeś. No, ci wstajesz, no.
No wstaję, no. No prawie wstałem.
I już się gada bądź.
O.
O 6 rano wstałeś.
Wow.
Gazetę gdzieś wrzucić.
Ja nigdy o tej godzinie nie wstaję.
A teraz wstajesz, bo masz pracę. Przeczytasz gazetę. I też szybko później. Dwie kofry.
Chleb z dżemem. Zupa z puszki.
Dobra, zjemy te płatki. No. Gdzie są? Płatki.
Płatki.
Tu się przyszłam, będzie pomagała. Ten potem.
Potem. A, tu jeszcze trzeba umyć.
No to jak wiesz.
No.
Ja jeszcze będę spać, bo... Ale jeszcze się.
No.
Jak wstanę.
Niam, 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 niam. Niam, mniam.
No mnie.
Mniam. No mniam.
<laughs>
<laughs> Jak pójdziemy spać, zakończymy ten odcinek.
Ja.
Bo on już chyba trochę trwa.
No. A będzie tak dużo.
No.
Zakrztusiłeś się.
O, telefon.
Ktoś do ciebie dzwoni. Odbierz ten telefon.
Odbiorę. Co ja mam, Samsunga?
Nie wiem.
Nowy poziom. Główny instruktor fitness uważa, że staje się na następny etap swojej sportowej podróży, ale nie bez odrobiny wysiłku. Rozwiń swoją umiejętność sportową, następnie przebyć w stadion i powrót na stadion, by otrzymać premię pieniężną.
O, będzie dobrze, nie?
No.
Ah, Mosta Evan Hoblowak.
Zdobyć wyższy poziom umiejętności.
No, może być.
Wyższy poziom umiejętności sportowych.
Ładnie. A teraz będziesz uskuteczny parku.
Tak jest.
Dobra, i siku zrobić to wytrzesz. Ja się jeść chcę cholernie.
Cholernie.
Bardzo głodna. O, misiu jakiś nie. O, wytarła się wcale.
Prawie. No misiu? No se kup misia jakiś.
Nie, chcę misia.
Spójrz na misia!
Wow.
<laughs>
Dobra, i szczaj.
Szczam.
To dobrze.
Sę.
Czyli śmieci. Wyniesie śmieci.
Przyniosę śmieci.
Umyję się. Sprzątnie się. A i potem ogarniesz te sportowe umiejętności.
No. Dzisiaj czwartek, ja mam wolny. Nie, piątek mam wolny.
O!
Zapłać rachunki.
To...
Bo nam prąd odetną.
Ta!
<laughs>
To posegregujemy. Sprzątnij i umyć. Dobra.
Zapłacone.
O, znowu. Znowu gazeta seria, dopiero co kolejną wyrzuciłam.
Tizi Wappa.
Wyrzucam właśnie. Cześć. Czemu się z tym śmieje?
Nie wiem, bo jest głupi. Typowy gimp.
<laughs> To jest
<laughs> Tak mi się skojarzyło. Nie obrażam gimbów w tej chwili.
2000. No jeszcze trochę. Sprzątasz.
Sprzątam.
Dobrze, teraz się tutaj.
A teraz się pójdę umyć.
Umyć się i ogarniesz te sportowe.
Te ogarnę sportowe te. Ćwicz.
Siłowe.
Wytrzymałościowe.
Jakie to?
Po prostu rozwinąć.
Prosto, prosto. No to robisz wytrzymałościowe na siłowe.
Dobra. Bonjour. I raz, i dwa.
I za chwilę ja wstanę.
O!
Zadłużyłeś się.
No.
No, pierwszy raz to widzę.
Tak?
No.
Widzisz, bo sportowiec to tylko potrafi.
No, no, no.
Ipagu.
A ja muszę zobaczyć jedzenie, bo zaraz zdechnę. Naleśniki! Jak uwielbiam naleśniki!
Ty ci jeść.
No, widzę.
Towarzystwa ci brak. Będziemy musieli potem pogadać.
Albo w moim teatrze jakąś formę.
Albo kogoś tam powiem.
Może jest mojego mena.
Kamena. Ole masz ryj.
<laughs> To
Jakby cię traktor przyjechał. <laughs>
No bo jestem zła i mi się jeść chce.
Marta, pokaż. Nie, tu ci nie przejechał, ale tu ci przejechał.
<laughs> Dobra, ty teraz ogarniasz te ćwiczenia. Ale spoko. Dobra, ogarniasz ćwiczenia. Ja muszę znowu coś przeczytać, żeby te ciasteczka w końcu zrobić. Potem to ogarnę. Ja przyjdę chyba, bo teraz już nie zdążę. Co to jest?
Przygotować potrawę.
No to za chwilę. Robię naleśnika.
Wow, widzę. Wow.
Ooh, ooh.
Za chwilę mi spadnie, kurwa.
Oh, Zart.
Chyba spaliłam.
Ząg. No ona powiedziała zort, a ja mówię ząg.
Chyba spaliłam, wiesz.
Nie, jest dobrze upieczony.
A możliwe. A, aż dwa!
Aż dwa.
Ale brudne trzeba będzie umyć.
No.
Czemu odłóż? Nie umyć. Je, bo to głodna.
No to jest.
A dwa czy trzy tak?
Nie wiem. Ileś.
Chyba dwa. Ale jem.
No to jest.
To ty ogarniesz to ćwiczenie.
No ogarnij, ogarnij.
To jest dobrze. Bo za szybko jem, bo jestem głodna.
No.
Mm.
No teraz głód już ci do końca doszedł.
No. Bardzo dobrze. Posprzątamy. To. Że zrobiłam to przed chwilą.
Jak w tym telewizorze, kurde. Nie leci coś. Łuki, łuki, lol.
No bo mam jakieś ćwiczenia te...
Fitnessowe, wiesz.
No. No. A ja... Nie, nie, gitara, nie! Ja idę po cichu. Weź odłóż tą gitarę. Później gitara. To jest...
A potem pójdziesz gitarę.
No.
Nie, do roboty idziesz napisać, to o 14 już przyjedzie.
No. Niestety.
No.
To może jeszcze ogarnę gitarę.
Może.
Dobra, spokój, nie jesteś już.
No.
Za chwilę będziesz miał... No. Za chwilę będziesz miał poziom i zrobisz to.
Poziom.
I potem pojedziesz na stadium do tej pracy i przy okazji swoją nagrodę.
No nagrodę. Może dostanę premię.
No może.
Następną.
Czy jesteś bez przerwy przez 4 godziny.
A.
Co zrobię to?
Za godzinę przyjedzie, no.
To za dwie godziny. Ma coś.
No.
Dobra, jak ja to ogarnę, to może zdążę, albo nie.
Albo nie.
O.
Właśnie się drugi poziom.
Dobra, chodź, chodź zresztą.
Wow. Relacjonuj podstępy.
Przy okazji pojedziesz do pracy. Bo teraz już pojedziesz, to teraz i od razu pojedziesz do pracy.
Mhm.
Bo zanim tam dojedziesz, to już będziesz w pracy i to ogarniesz.
I ogarnę.
Dobra, jedź.
Taksówką.
No. No i tak warto, jak to chcieli kupić.
No. Wiesz, taka gwiazda.
No.
<laughs>
No tak, no tak. Ja tylko będę gwiazdą muzyki.
Yeah.
No bo ja już nie zdążę tego grać.
No nie. Ledwo co stanie z wanny i przyjedzie po ciebie.
No. Się szybko ubiorę i polecę.
No i wstajesz. I za 5 minut przyjedzie.
O, tak dziwnie jest ubrana. Fuj. Ubrana już do pracy. Tak dziwnie. O, nie jest tak źle.
Idziesz.
Fanta. Dobra, idę do pracy. A ty?
No ja już jestem w pracy.
O.
Naprawdę włożyłeś to mnóstwo, że poprawiłeś swoje umiejętności sportowe. Ważniaki decydują chcą nagrodzić takie poświęcenie, będą ci tą premię pieniężną. Możesz kupić sobie za to nowy sprzęt do ćwiczeń.
No.
A.
Fajnie. Idę do pracy.
No.
A teraz ćwicz.
Ćwicz, no.
O, w siłowni. Dzisiaj
Dobra, to obydwoje jesteśmy w pracy.
tak.
To myślę, że zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli się podobało, Paweł Skaj, nie, Marta. A, no.
Ja poszłam dzisiaj do pracy.
Dobra. Dobra. Jeśli podobało, komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne odcinki z Simsów 3. My się z wami żegnamy. Do następnego odcinka. Cześć!
Heja!